Dobra, mamy Arka Tańcule, y, odbieramy od Arka.
Halo, halo.
Halo, dzień dobry, siemanko, cześć.
Cześć, Arku. Arku, mamy takie pytanko do ciebie, bo ty w jednym wywiadzie nazwałeś Kasjusza alkoholikiem i powiedziałeś, że na nagrywkach Casino Star e, ty miałeś do niego podbić i miałeś, po, miałeś się zapytać o wasz konflikt.
Cześć, Ulfik.
Czy ty masz jakiś problem do Kasjusza, że, czy Kasjusz ma do ciebie jakiś problem i Kasjusz miał powiedzieć, że to tylko internetowy konflikt.
No tak, i tak było. I potem normalnie gadaliśmy i mnie nawet odwiózł moim autem do hotelu, bo ja się najebałem z kolei wtedy.
Było tak, Kasjusz?
Z czym, że go odwiozłem?
Mhm.
No, z takimi słowami nie było. Ostatnia nasza konwersacja to tak jak wam mówiłem na es em esach. Niech się cieszy, że kurwa iMessage usuwa, jak no nowe.
Ej, ale nie, ale stary, my mówimy o tym, co było na Casino Star. No na Casino Star taka była
Nie, no...
No to ja powiedziałem, odwiozłem cię, no.
sytuacja przecież. I normalnie wyjaśniliśmy wszystko i było piątka i piątka.
No ale nie było takiej gadki, jak mówisz.
Jakiej gadki nie było?
Takiej, jak mówisz.
No taka była gadka, podbiłem do ciebie ty, bo my wtedy akurat jeszcze program z Szalonym Reporterem i miałeś jakiś problem.
A ty by...
Ja spytam się, czy jakiś problem, a ty mówisz, kurwa, nie, nie byłem, bo przyjechałem samochodem.
A ty byłeś już najebany, tak? Ty byłeś najebany czy naćpany, powiedz mi?
Na, najebany byłem potem, nie, nie wszedłem.
Potem? Potem, czyli kiedy?
Cześć, później, tak. No wieczorem już, po całych nagrywkach.
A przed nie.
No. Nie, przed, nie, no przyjechałem samo, przyjechałem samochodem, mój drogi.
Przed tylko naćpany, tak? Przed naćpany tylko byłeś?
I przestań tak, i, prze, i przestań tak się pierdolić, bo kurwa, już to jest po prostu nudne, chłopaki, naprawdę.
Ale co jest nudne?
Stary, no kurde, leciałem kiedyś, to nie mam nic, wiesz, nie mam, co ukrywam?
A co, że już nie lecisz? Wtedy nie leciałeś?
Nie. Tak, wtedy leciałem, teraz już nie lecę, już się uspokoiłem, stary.
Przecież kurwa, jak cię odwiozłem, to wy tam naćpani kurwa byliście znowu. Ty kurwa ćpunie jebany.
Stary, ale ja nie rozumiem, w czym jest problem, chłopie. Stary, stary, ja wypom...
Ostatnia nasza konwersacja, debilu jebany, to była taka, że kurwa w es em esach mnie prze, przeprosiłeś z szalonym report...
Przestań tak do mnie mówić, bo ja ci nie ubliżam. Bo ja ci nie ubliżam. Przestań, przestań do mnie mówić, bo ja ci nie ubliżam.
Zamknij tą pizdę, kurwa, śmieciu jebany, kurwa.
Ja ci nie ubliżam, przestań, uspokój się.
Chuj ci w ryj, kurwa.
Nerwy cię, nerwy cię ponoszą, bo stary robisz jakiś...
Ja żeż... Chuj ci w ryj, kurwa, pajacu pierdolony.
Spot... Ej, spotkamy się, dostaniesz kurwa lepsza, stary.
Ćpunie pierdolony.
No i po co ci takie rzeczy? Po co ci coś takiego? Po co tak gadasz w ogóle?
Ale że co, spotkamy się i co, ja mam się ciebie bać, czy co?
Wypierdolisz jakieś... Kurwa, chłopie, zbastuj, po co ty taki jesteś? Po co ty tak agresywnie się zachowujesz? To jest to normalnie porozmawiać. Była taka sytuacja, podbiłem do ciebie, pytam, czy masz problem, mówisz, że nie masz problemu, że nie miałeś problemu, że to internetowy.
A, no ja z ćpunami nie rozmawiam normalnie. To weź napisz do mnie na maila, kurwa. To na maila napisz.
Panowie, dobra, a ja się wtrącę tylko.
No ale co ty, kurwa, nie po to do ciebie dzwonię, żebyś na mnie darł mordę, człowieku.
W przyszłości... Arek, Arek,
Kim ty, kurwa, jesteś? Nie, nie
Nie dzwoń do mnie.
w przyszłości, jeżeli by była taka propozycja, y, zawalczylibyście ze sobą, czy nie?
wypraszam sobie, żebyś mnie... Stary, w K jeden albo M M A, nie?
Fiuta jak mi zrobi, to tak.
Na pewno nie w boksie. Co, co tam tam pierdoli? Nie, nie,
Tak, w M M A przecież ostatnio ponoć w K jeden chciałeś.
nie, nie słyszałem.
A.
Mówię, że możemy w K jeden albo w M M A, na pewno nie w boksie.
Kasjusz powiedział, że...
A, a.
Kasjusz powiedział, żeby doszło do waszej walki, to musisz mu fiuta zrobić.
Ale co, nie ma?
Co to znaczy?
Nie rozumiem, o co chodzi.
Wydaje...
One tak mają, że nie rozumieją.
<laughs>
No, no to...
No dobra, panowie, ale to można... Y,
Ale nie, no bo ja jeszcze jestem ciekawy tej właśnie sytuacji z iMessage, bo Kasjusz powiedział, że... E...
Osta- no to ja ci powiem, ostatnia nasza konwersacja była taka, że on mnie w es em esach przeprosił za to, że nagrał z szalonym reporterem, coś tam kurwa na mnie powiedzieli.
I on mnie w es em esach przeprosił, a ja na Instastory nagrałem, że jest kurwą razem z tym szalonym. I on, ty kurwa, przecież się przeprosiłem. Ja mówię, ty jesteś pierdolnięty, ty myślisz, że w es em esach mnie przeprosisz, a kurwa na programie napierdala i...
A jest w ogóle, w ogóle słuchajcie, ktoś pamięta takie w ogóle, stary, że ja w ogóle nawet nie pamiętam takiej kurwa sytuacji, człowieku. Pamiętam tylko to, co było przy Casino Star.
No kurwa ćpuny tak mają, że nie pamiętają. A ja kurwa pamiętam.
Stary, kurwa, bo jak ty, jak ty roztrząsasz tyle, kurwa, jakichś tematów z ludźmi, to ja się dziwię w ogóle, że ty, kurwa, w ogóle pamiętasz to wszystko.
No to jak się dziwisz, to na chuj tu dzwonisz, kurwa.
Wiesz, ty się... Ale to nie ja dzwonię, to wy
Nie, nie, to my dzwoniliśmy, to my
Ja
dzwonicie do mnie, kurwa,
dzwoniliśmy. To my.
pierdolę, jak się dziwisz, to idź spaj dalej.
debile. Kurwa, debilu, to wy dzwonicie do mnie, bo ty chciałeś ze mną rozmawiać.
Tam się nie dziwisz, kurwa, ćpunie pierdolony.
Ja, ej, z tobą to jest rozmowa, ja widzę na poziomie naprawdę, stary,
Dobra, panowie, to co? To...
No, na poziomie ćpuna.
poziom wysoki. Ale chłopie, no i pierdolisz
Kasjo!
Doceń, że się dostosowuje do ćpuna jebanego.
jakieś rzeczy. Człowieku, jesteś stary, sam jesteś alkoholikiem, kurwa, po
Kasjo!
Kurwa.
przejściach, a mówisz mi pierdolisz, że powinien by...
No, po przejściach. A po przejściach to co to znaczy? Alkoholik po przejściach.
No to znaczy, że, że dużo w życiu przepiłeś i dużo odpierdalałeś po pijanemu też.
Aha. A, wolę być, kurwa, alkoholikiem niż ćpunem jebanym.
I na live'ach, i wszędzie, i to jest, chłopie. Stary, ale ja nie, kurwa, stary, po alkoholu...
Co namawia, kurwa, dupy, żeby je wyruchać, kurwa.
Ale, no i patrz, ale to teraz jest znowu pomówienie.
Idź do dubiela, kurwa, na zmiankę se tam je, jebać.
No i to jest pomówienie, stary, i znowu pomawiasz, patrz. I pomawiacie wszyscy, kurwa, bo ja nie wiem, co wy tak macie.
Pomawiacie, kurwa, człowieku.
Jeszcze Fame wam daje, człowieku, y, platformę, żeby pomawiać.
Pomawiacie. Arek Tańcula pomawiać go, kurwa, z ćpaniem, chłopie.
No patrz, ale, ale ty umiesz tylko drzeć mordę. Powiedz coś konstruktywnego. Powiedz jakieś, no, słuchaj, bo na razie jedyne zarzuty za to, to usłyszała, to usłyszał ten gościu, który przyszedł na konferencję. Jest sprawa w sądzie. Ja nie usłyszałem żadnych zarzutów, więc przestańcie tak pierdolić, bo powielacie tylko pomówienia. Jeżeli masz jakieś dowody, zapraszam.
To załóż sprawę, kurwa, ja cię chętnie tam, kurwa, w sądzie mi się podoba, w chuj.
Ale co ty w sądzie, ale co ty mi zrobisz w sądzie?
Bo tam jest, kurwa, ważne słowo, a nie jakieś domysły, kurwa.
Jak ty, kurwa, jak ty, ej, jak ty pierdolisz farmazony właśnie, tak, warte jest słowo, a nie domysłu, a ty powtarzasz to, co słyszeli jacyś ludzie.
No, to załóż mi sprawę, pajacu jebany, kurwa, i wypierdalaj stąd, ćpunie pierdolony.
Żyj się, bardziej, widzę, że, widzę, że stary nieźle ci nerwy puszczają. Ty jesteś tak słaby, że szkoda
To...
<laughs>
gadać. Przestań pić ten alkohol albo się
Panowie, to co?
Nerwy puszczają.
napij właśnie, bo może ci ręka trzęsie.
To strzelam, że do, do pojedynku nie dojdzie.
Nerwy puszczają, kurwa. Na tańcule nerwy puszczają, ja pierdolę ci zwoje, kurwa, puszczają, debilu ty pierdolony.
No puszczają cię, a jak się zachowujesz? Patrz, chłopie, sam do siebie mówisz w ogóle, nie wiesz co, nie, nie panujesz nad emocjami, mój drogi. Jesteś pizdeczką malutką, słabiutką. Tyle mam ci do powiedzenia.
Dziękuję.
Tak.
Dziękuję, Arku. Ty jesteś taki super.
I przestań mi pomawiać i przestań mi ubliżać, bo ja ci kurwa nie ubliżam.
Taki jesteś super.
Tak. Tyle.
Ja ci nie ubliżam, prawdę mówię przecież.
Coś jeszcze by...
Nie, no wszystko chyba już tam wystarczy, no.
Chyba wszystko, no ja chciałem tylko się zapytać, czy było pisane na tym iMessage faktycznie, ale <laughs> myślę, że tutaj jest, jest grubo, nie?
No, wypierdalaj ćpunie. No, wyjebał ci.
Nie, Kasjusz to jest po prostu
Słuchajcie.
Ale co, Arku, pisałeś?
dziecinada.
Pisałeś po podcaście do, do Kasjusza?
Stary, stary, my wszystko, wszystko wyjaśniliśmy sobie, nie było żadnego problemu, a on teraz znowu, kurwa, jakieś odpierdala.
Czy osta- ostatnia nasza konwersacja nie była es em esowa?
Żal kropka p l. Słuchaj.
Co napisałeś, yy, to się nie witamy. A ja powiedziałem zajebiście. Było tak czy nie?
Stary, ja nie, ja, ja, ja nie, stary, jeżeli ty myślisz, że ja mam pamiętać, ja wiem, że ty, ja wiem, że ty o mnie myślisz codziennie, że ty o, stary, ja rozumiem, że ty przestań tak pierdolić alkoholików, to po pierwsze.
A nie pamiętasz? No dobra, no to kurwa, ja już się przyzwyczaiłem, że ćpuny nie pamiętają, kurwa. Połowę rzeczy, dlatego ja z nimi nie lubię rozmawiać. Bo ćpuny nie pamiętają, im tam styki wypala, kurwa. Zamknij mordę, kurwa.
Dobra, panowie, mamy jeszcze konferencję.
<laughs> Ej, po drugie, ale czekajcie, czekajcie, to, że on pamięta takie rzeczy, to naprawdę jest fajne, to znaczy, to bardzo mi miło, że ty w ogóle tyle czasu, że poświęcasz mi tyle uwagi i to pamiętasz. Ja nie pamiętam, jesteś dla mnie nikim, zerem, ja nie pamiętam rozmów z tobą. Tą podcast teraz pamiętam, bo byłem wkurwiony, a ty, co ty stary, to jest konflikt internetowy tylko, kurwa, to jest konflikt internetowy, to nie jest prawdziwy, kurwa, konflikt.
Dobrze. Normalni ludzie, ja całe swoje życie pamiętam, po prostu. Ja całe swoje życie pamiętam.
Daj spokój, chłopie, jesteś takim pajacem, że szkoda gadać.
Tu mam przewagę nad tobą, Że kurwa nie ćpam i pamiętam całe swoje życie.
Dobra, słuchajcie, kochani, Wszystkiego co dobre, bo mi się nie chce po prostu z tym dzbanem gadać. Patrz, przekrzykuję.
Od trzeciego roku życia, kurwa, pamiętam, co robiłem po kolei.
Słuchajcie, kochani, kochani, dobrze, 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 pa, pa, pa. Wszystkiego co dobre.
Dobra.
E, Kasjusz,
Dziękujemy ci, Arku.
Dziękujemy, trzymaj się.
Wszystkiego dobrego.
trzymajcie się, miłego wieczoru, hejo.
Miłego wieczorku.
Dobra.